Na pewno będę ten sezon wspominał bardziej pozytywnie niż negatywnie. Wiele takich przeciwności losu w drużynie nas spotkało, wiele kontuzji, jakichś takich też animozji, wiadomo, związanych z zarządem. To na pewno nie pomagało nam w osiągnięciu dobrego wyniku, ale mimo wszystko potrafiliśmy się w tych trudnych momentach zjednoczyć, braki kadrowe spowodowane kontuzjami jakoś załatać, wykrzesać z siebie jakieś tam dodatkowe pokłady energii i mało brakowało, cieszylibyśmy się ze złotego medalu drużynowych Mistrzostw Polski, skończyliśmy ze srebrem, ale myślę, że w obliczu tego, co nas spotkało, to na pewno możemy to zapamiętać jako duży sukces. W Stali czuję się naprawdę dobrze, jestem bardzo ciepło przyjmowany przez kibiców, dobrze dogaduję się z kolegami z drużyny, z zarządem, ze sztabem trenerskim i cały czas czuję, że Gorzów to jest to miejsce, które jest najlepsze aktualnie dla mojego rozwoju. Wiadomo, że mocno się ta nasza drużyna będzie w przyszłym roku różniła od tej zeszłorocznej, bo wiadomo, że Bartek przechodzi do Motoru Lublin i na pewno to też jest dla mnie nowa sytuacja, ale zdaję sobie sprawę, że to jest też sytuacja, która w jakimś tam stopniu otwiera mi nową furtkę. Wiadomo, większa odpowiedzialność na mnie będzie ciążyła, ale czuję się na to gotowy, wiedziałem, na co się piszę i nie mogę się doczekać. Stawiam na sprawdzone rozwiązania bez wielkich rewolucji. Jeżeli chodzi o przygotowanie fizyczne, to cały czas piąty rok współpracy z moim trenerem przygotowania motorycznego Łukaszem Rambalskim, bo ta współpraca się rozwija z roku na rok, kwitnie i myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że to już jest mój trener przygotowania motorycznego do końca kariery, tego sobie życzę. A jeżeli chodzi o przygotowanie sprzętowe, to oczywiście dalej kontynuuję współpracę z panem Rysiem Kowalskim, który przygotowuje moje silniki wraz ze swoim teamem i bez wielkich zmian. Raczej kontynuuję to, co w tym roku dobrze grało, bo naprawdę miałem bardzo dobry początek sezonu i dalej będę to kontynuował. Jak mnie by się zapytało o drugiej w nocy, ktoś mnie obudził i mnie zapytał o cele, to one zawsze są takie same. Ja zawsze chcę wygrywać, zawsze chcę dawać z siebie wszystko i na pewno ten nowy sezon niesie ze sobą dużo nowych wyzwań. Ale tak jak wspomniałem, czuję się na to przygotowany, czuję się, że to jest dobry moment i chcę po prostu tym wyzwaniom sprostać i być z siebie zadowolony.